Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Gothic jeden, którą poprowadzę ja, czyli Francus. E, tak jak mówiłem, w tym odcinku zajmiemy się za przeglądaniem e, nowego obozu. E, zakończyliśmy właśnie w tym e, miejscu. W poprzednim odcinku zrobiliśmy jeden quest dla nowego obozu, to jest podgryzaniem tamy przez topielca. A teraz kierujemy się ogólnie na exploring całego obozu. Tutaj jest krzykacz, jak dobrze pamiętam. O.
Co słychać?
Nikt go nie lubi. To jest najemnik, najemnik, a tutaj jest Gorn.
Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Czym się zajmują najemnicy?
Lee zawarł z magami umowę. Zatrudnia najlepszych wojowników z całej kolonii, czyli nas. Pilnujemy, żeby nikt nie przeszkadzał kretom w pracy i dbamy o bezpieczeństwo magów. Magowie natomiast przygotowują plan, który pozwoli się nam stąd wyrwać. Jako wynagrodzenie otrzymujemy trochę rudy.
Czy w obozie są jeszcze wolne miejsca? Czy będę musiał wykopać kogoś z jego chaty?
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zrobić, zacznij od krzykacza. Złapał dla siebie chatę przy samym wejściu do jaskini. Była pusta, ale tak naprawdę należała do nas.
Nas?
No nas, najemników. Najemnicy i szkodniki starają się nie włazić sobie w drogę. Ludzie Laresa nie mają wstępu do tej części obozu. W sumie to drobiazg, ale sukinsyn nie zapytał nawet o pozwolenie. Tym szkodnikom nie można pozwolić na zbyt wiele, bo zrobią się nie do wytrzymania. Do zobaczenia!
Dziękuję. Teraz lecimy tutaj do tego maga. Jest to mag wody Kronos.
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą. Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów. Co mogę dla ciebie zrobić?
Handel.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Hmm, nic ciekawego. Hmm, bryła lodu, światło.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Jeśli myślisz,
Um, biedaku, nawet bryłek nie masz. Oj, oj, bardzo się zawiodłem. E, dobra.
Zejdź mi z drogi!
Nie krzycz po mnie.
Ja zacznę po nim krzyczeć i zacznie się walka. Yy, dobrze, tutaj mamy wilka.
Gdzie mogę kupić jakiś łuk?
Trafiłeś pod właściwy adres. Mam tu dobry towar za bardzo przystępne ceny.
Zajmujesz się czymś jeszcze?
Skupuję skóry i futra od myśliwych. Gdybyś miał kiedyś taki towar na zbyciu, zgłoś się do mnie.
No i okej. Okay. Bryłka rudy. A tutaj te dwieście. Jest tak. Po co wziąłem winogrona? Hmm. No i ja dalej jak na razie mogę używać tylko krótkiego łuku i tego raczej zostanie. Co ja jeszcze dobrałem? E, dobra. Tutaj muszę... O Jezu. U P I, U P O, U P A. Aha, muszę dać troszkę więcej, ale to... Dobrze. Przyjmij.
Jak mogę zdobyć futra albo skórę?
Przy drodze do nowego obozu kręci się Aidan. On może cię nauczyć, jak ściągać skórę ze zwierząt. Radford i Drax polują zwykle na północ od starego obozu, na drodze do miejsca wymiany.
Dobrze. Co tu jeszcze mamy? Tu jest szkodnik, tu jest szkodnik. Zapiszmy sobie może grę na jedynce. Że dopiero w, pod tym i tutaj mamy Homera. E, dopiero w, tutaj, u, znaczy tutaj, dopiero w tym odcinku udało mi się uzyskać pełną jakość taką jak chciałem z wideo. Także ten odcinek już będzie na najwyższym, na najwyższym poziomie pod względem wideo, powiem tak.
To nie mój problem.
Że porozmawiamy z Buczem, czy jak to się wymawia.
Cześć, kim jesteś?
Nie twój interes. Nie podoba mi się twoja gęba.
To wypieprzaj.
Mam już dość tej paplaniny. Hej, ty!
Co? Ja?
Tak, chodź no tutaj.
No i co to miało na celu?
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś tu nowy, co? Od razu zauważyłem. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Mógłbym ci pokazać, co w trawie piszczy. Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz. Widzisz tego faceta tam, przy ognisku? To bacz, strzeż się go.
A co z nim jest nie tak?
Ma paskudny nawyk napadania nowo przybyłych. Na twoim miejscu unikałbym go jak ognia.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy. A co chcesz wiedzieć?
No i bardzo ładno. To jest coś odpowiednik rączki, tylko że w nowym obozie. Dobrze. Yy, nie, to dalej było. Szkodnik, szkodnik, wszędzie szkodnicy.
Ludzie Gomeza nie mają tutaj... Ludzie go... Ludzie...
To się już więcej nie powtórzy.
Niestety.
To się już więcej nie powtórzy.
O Jezu!
Ludzie... Ludzie...
O, nareszcie. Także dobrze. W tym obozie i tak chciałem tylko zaczerpnąć troszkę yy, ludzi od, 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 od handlu i znaleźć człowieka.
To nie było zbyt mądre.
Ale to czekajcie, on jest chyba tutaj na wyższym piętrze, siedzi na ławce. Jak dobrze pamiętam.
Wiesz co, poruszasz się tak jakoś sztywno.
Dokładnie.
Mógłbym ci pomóc. Mogę ci pokazać, jak należy balansować ciałem. Nauczę cię akrobatyki.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Po kilku lekcjach nauczysz się skakać na większe odległości.
To nie mój problem.
Pokażę ci, w jaki sposób można złagodzić efekt upadku z dużej wysokości. Tylko nie myśl sobie, że będziesz mógł skakać Bóg wie skąd.
Mam już dość tej paplaniny.
Akrobatyka przyda ci się również w trakcie walki. Pokażę ci, jak bardzo szybko zmniejszyć lub zwiększyć odległość dzielącą cię od przeciwnika.
To nie mój problem.
I dobrze. Dokładnie o to mi chodziło.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Chodziło mi o zdobycie akrobatyki, która będzie bardzo, ale to bardzo pomocna w podróżowaniu. I praktycznie tylko o to mi chodziło. Zostało nam jeszcze dziesięć punktów nauki. I teraz przydałoby się wbić chata krzykacza. Zapomniałem, jeszcze muszę krzykacza wytępić. To nie powinno mi dużo zająć. I to właśnie stoimy przy przeciwniku. On nas atakuje, ucieczka, pach, broń, atak. Teraz zapiszmy sobie grę. Akrobatyka jest bardzo pomocna yy, w Gothicu. Znaczy dużo osób ją po prostu pomija, ale dla mnie to była jedna z ważniejszych, yy, z ważniejszych umiejętności, dlatego ją wyszkoliłem. Yy, dobrze, wypijmy jeszcze jakieś pićku. Szpony topielca spotamy.
Dobrze. Krzykacz, czy mogę z tobą porozmawiać? Nie mogę. Dlatego dostaniesz po pysku.
Nuda.
Zabieramy mu wszystkie fanty. Wchodzimy sobie do domu z kulturą. Skrzynia pusta. To coś to jest łóżko. I to chyba wszystko, co się tutaj znajduje. Niech on wstanie, bo będę chciał z nim porozmawiać. Czy może teraz można wnieść coś?
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować. Ciągle szukasz guza?
Zejdź mi z oczu.
Porozmawiamy innym razem.
Czyżby Gorn jeszcze chciałby powiedzieć coś na ten temat? Czy nie?
Krzykacz przeniósł się już do innej chaty.
Świetnie. Przed chwilą Torlof powiedział, że zamierza pokazać temu chłoptasiowi, gdzie jest jego miejsce.
Koniec.
Do zobaczenia!
Dobrze. Możemy powoli iść w stronę... W stronę, w stronę starego obozu. Bo to tylko tyle chciałem tutaj załatwić. Na razie, na razie nie ma tutaj nic więcej do załatwiania. Mm. No, w najbliższym czasie jeszcze będzie, będziemy szli do obozu na bagnach, ponieważ tam rozgrywa się kluczowa część. Zapiszmy sobie. Aż tu znowu może, czy znowu. E, może tutaj ryżowy książę coś mieć do mnie. Dlatego chciałbym go sprytnie uniknąć, ponieważ no nie chcę z nim walczyć, jak na razie. On ma dosyć potężną świtę, czyli pomocników. Ale co tam? Lecimy, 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 lecimy. Jak widzicie, podróżuje się o wiele szybciej.
Zawsze to samo.
Wiem, że przy akrobatyce także można przejść yy, przez właśnie takie bramy, jak są w starym obozie przy wejściu do zamku. Można w szybkim tempie, tylko teraz muszę uważać, żebym sobie tutaj nie weszedł na nieodpowiednie terytorium, ale idę w dobrą stronę. Bo nie chciałbym wejść na terytorium. O właśnie, tu nam się to też przyda.
Jak widzicie, można bardzo szybko unikać przeciwników, uciekać przed nimi. Nie chciałbym się razie w tamte czarne gobliny władować. Ale dobrze, jesteśmy już prawie przy... O Jezu, ażem się wystraszył. Wow. O, aż mnie ciarki po całym ciele przeszły. Ale dobra. Płyniemy, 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 płyniemy. Co to jest? Jaszczur, Jezu. Dalej za nami? Tutaj będzie trzeba wyjść i go pokonać. Też. No Jezu, jaszczurek, chodź tu. Jaszczury mają właśnie bardzo dobre uniki. Trudno jest je zgładzić. O Jezu, muszę sobie troszkę przyciszyć na słuchawkach, ponieważ głos był za, za głośny po prostu. Hmm, i jeszcze mam jedno. Gdzie był tutaj wodospad? A, wodospad był tam. Dobra, bo jeszcze będę chciał jedną rzecz zrobić tam, ale to w następnych odcinkach, tam nie ma nic znaczącego. Dobrze, lecimy, lecimy.
To się chyba nigdy nie zmieni. To się chyba nigdy nie zmieni.
Lecimy, lecimy, lecimy. A czy Torus teraz ma jakieś inne z nami do pogadania? To chciałbym jeszcze zobaczyć.
Za Gomeza!
Za Gomeza!
Udało mi się. Zostałem przyjęty do obozu.
Gratuluję, chłopcze. Dobrze ci radzę, trzymaj się blisko Diego. Do Gomeza lub Kruka idź tylko, jeśli masz coś naprawdę ważnego do powiedzenia.
Jak się masz?
Nowy obóz nie sprawia nam zbyt wielu kłopotów. Bardziej martwią mnie te świry z sekty.
Koniec. Dobrze. Użyczmy sobie chatki Diego, który się nie będzie o to zbytnio czepiał. Wyśpijmy się.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
I pójdziemy do obozu na bagnie, aby popro- poprowadzić część fabularną gry. Jeszcze przejdziemy sobie przez obóz, bo i tak trzeba tędy iść. Patelnia. Teraz sobie przypomniałem, co mieliśmy zrobić. Mieliśmy się w-, pobawić w kucharza, ponieważ mięska już się trochę nazbierało, troszkę zabiliśmy tych potworów.
Szybciej, szybciej, proszę cię, proszę cię.
Kiedyś takie sprawy załatwiałem.
Odcinek już trwa jakieś szesnaście minut. Jest to już dzisiaj mój yy, ósmy odcinek nagrywam, bo dokładnie sobie to przeliczyłem yy, przed tym odcinkiem. To już jest ósmy odcinek, więc troszkę już dzisiaj ponagrywałem tego. No ile jeszcze? Ile ja mam tego mięsa? Ile?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
No, dziewięćset dwadzieścia bryk rudy, nie jest tak źle. To jest wy... żywność trzydzieści osiem, a pieczonego mam ile? sześćdziesiąt sześć. Czyli także bardzo dużo.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dobrze.
Może...
Yy, przepraszam bardzo, muszę kończyć teraz odcinek. Yy, także jeśli się podoba, to subskrybujcie, lajkujcie, co tam chcecie, subskrybujcie, dawajcie komentarze, to jest dla mnie bardzo ważne. Dobrze, ja się z wami żegnam, mówi Francuz z kanału Francus Gaming. Na razie.